Dobra, ja sprawdzę, czy jest stabilnie. No niby jest, tak? To sobie zrobimy w ten sposób. Teraz słuchajcie, bierzemy sobie naszą torbę, tak? I robimy coś takiego. Eee, wziąć teraz tak i ją przełożyć. A większy nacisk na ziemię, tym jest bardziej stabilny, nie? Każdy dostanie ode mnie okulary ochronne. Dopiero jak wszyscy będą mieli okulary założone, nie, trzeba założyć, bo to jest założone, a potem zostanie tylko naciśnięcie przycisku migawki. Dobrze? Proszę. Proszę. Mamy, tak? Czyli tym dzyndzolkiem tutaj, który jest do góry, nie? Tak? Mhm. Czyli jak sobie przekręcamy, to widzimy A V, T V, P, czyli kręcimy w lewo, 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 aż się pojawi dwadzieścia i takie dwie kreseczki. Z czasu na przysłonę, prawda? No dobra, to co? Spróbujemy? Ja będę asekurował, tak?
Jest manual. Tu jest dwadzieścia. To.
No, no, a jeszcze tutaj musimy ustawić to.
dwadzieścia, dwadzieścia, sto. No bajka, super Schodzicie na dół do tej opcji, widzicie? Mhm. Upewnijcie się, że każdy z Was na obiektywie ma przesunięte na autofokus. Widzicie to?
Tak.
Dobra, wciskamy sobie ten przycisk menu i jedziemy sobie do samego y, początku. A to Kasi nie, to można sobie słuchać, nie? Tak? Yy, drodzy moi Państwo, znowu przycisk menu i formatuj kartę i robimy OK. I on nam kartę, kartę sformatuje i już jest pięknie i ładnie.
No.
Do mnie, do aparatu. Jak naciśniecie sobie do połowy spust migawki, to on powinien złapać, o, na zielono, widzicie?
Rzeczy Iga.
Ok, a to jest wełna stalowa. Kolegę zapraszam. Dobra, kolega będzie odpowiedzialny za to.
Boję.
I teraz zobaczcie, to, to jest jak bandaż, to się odwija, widzicie, w ten sposób.
Faktycznie.
No i wkładamy, tak? Przechodzisz tutaj w bok i masz zdjęcia seryjne.
No Q, tutaj masz takie kwadraciki.
Zobaczymy, czy nie mamy ekspozycji czasem złej.
Wow.
No.
No jedno. Pięknie. To jest jeszcze gorące.
Nie. Nie, już nie.
Naprawdę, baby.
Ej, Gustaw żyje?
Najgorsze jest to, że tej wełny tu nigdzie w Chodzieży nie można kupić.
Zwykły rycki tam. Ma ktoś jakąś wolną miskę?
Jak są takie pyszności, to ja może też się poczęstuję. To mi się podoba, to jest wartość dodana plenerów fotograficznych. Można się na nich najeść. <laughs>
To jest to samo, tylko te tak zapakowane.
Bardzo mi smakują.
O, bardzo chętnie. Dziękuję.
Jeszcze zdążyłam. Ach, już tak myślałam, że może mi się jednak uda jeszcze zdążyć, ale... Dzieci, lubicie żelki, nie?
W ogóle nie było źle.
A to są jakieś zimne ognie, które się tak kręciły?
Minął. A
Mhm.
zdecydowanie lepiej.
O!
Kapelusz, bo żeś spadł na głowę. Dwa razy. Jest.
Ej, to wygląda jak olimpijskie te. Ja mam tego. Ja mam...
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Więc myślę, że zakończymy na tym. Aha, no, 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 no. No fajnie, fajnie.
Było pysznie. Do zobaczenia.